O, witajcie! Właśnie będę robić kolację. Dziewczynki bawią się w swoim pokoju na górze. Jak widzieliście, mieliśmy duży remont. Niektórzy z Was wiedzieli, niektórzy nie. Okej, teraz pokażę Wam zmiany w naszej kuchni. W kuchni nie mamy już stołu. Stół przynieśliśmy do salonu. Kuchnia stoi tu, gdzie stoi. Tutaj postawili, postawiliśmy taki mały blat, a tutaj mamy płytę indukcyjną i ekspres do kawy. I do tego mamy koszyk na zakupy. W naszym mieście otworzyli właśnie nową galerię Pleymobil. Okej, a teraz chodźmy. Pokażę Wam salon. Mamy tutaj kominek. Przestawiliśmy go, bo uważaliśmy, że tam lepiej będzie wyglądać nasza lampa. Jak mówiłam, stół przenieśliśmy tutaj. Tutaj. A tutaj stoi kanapa i fotel. Koło kanapy jest ustawiony stolik. No i tam stoi jeszcze telewizor. A teraz chodźmy zobaczyć, co robią dziewczynki. Cześć dziewczynki, co robicie? Bawimy się w szpital. O tak, dziewczynki uwielbiają bawić się w szpital. Pokażę Wam, jakie zmiany zost- z- zrobiliśmy w pokoju dziewczynek. Lenka ma łóżko przy ścianie. Naprzeciwko Lenki łóżka jest biurko Ani, a koło biurka mamy łóżko. Tak samo naprzeciwko mamy biurko. No i nową komodę. Okej, to chyba wszystko. Jeszcze pokażę Wam naszą sypialnię i zabieram się do robienia kolacji. Tutaj mamy łóżko. Przenieśliśmy się z sypialnią tutaj, bo tam mieliśmy chyba za duży pokój, jak na sypialnię. Naprzeciwko naszej, naszego łóżka stoi szafa, a tutaj moja toaletka. Okej, czas zrobić kolację. O, ktoś dzwoni, to pewnie Michał. Pójdę mu otworzyć. Cześć, Michał. Cześć, Nikola. Jak ci minął dzień w pracy? Oj, bardzo wyczerpujące. Mm, dziewczynki mają ferie. Ja też wzięłam urlop na dwa tygodnie. Mm. Słuchaj, może byśmy pojechali gdzieś na ferie? O tak, marzy mi się wyjazd w góry, a tobie? Hmm, też pomyślałam o górach, może Tatry? Tak, albo Mount Everest. Nie, no Michał, na Mount Everest nie będziemy się wybierać. Tam jest za zimno, a poza tym to nie jest w Polsce. No tak, w sumie racja. Co dziś na kolację? Fasolka i z warzywami, a do tego ziemniaki.
Ania uwielbia jeść fasolkę z ogródka babci, no bo taka jest najlepsza. Okej, pójdę się na chwilę zdrzemnąć. Obudzisz mnie? Jasne, obudzę, obudzę cię na kolację. Okej. Cześć dziewczynki, nadal się bawicie? Tak. Dobrze. Ania, Lenka, chcecie pomóc mi nakryć do stołu? Słyszałaś, Aniu? Mama woła nas, żebyśmy pomogły jej nakryć do stołu. Chodźmy. Okej. No, to tak. Lenka rozłoży sztućce, a ty, Aniu, talerzyki. Dobrze. Okej, dziewczyny. Macie, chodźcie nakrywać. Już idziemy. Aniu, ty weź talerze, a ja wezmę sztućce. Jeden talerz tu i jeden widelec. Drugi talerz tu i widelec. Okej, już. Mamo, już nakryłyśmy. Świetnie. Dzisiaj na kolację będzie fasolka z babci ogrodu, warzywa i ziemniaki. O, lubię fasolkę. No, możecie się już pobawić na górę. Dziewczynki lubią groch do fasolki. Okej, teraz dołożę jeszcze tutaj ziemniaki i gotowe. Okej, nałożyłam już na talerz groch i ziemniaki, a teraz upiekę samą fasolkę. No, fasolka się już robi. Myślę, że będzie się robić tak z dziesięć minut. O, ale pyszny zapach. Myślę, że już jest gotowa. No, i dla Leny jeszcze. Dobra, już nałożone. Muszę obudzić Michała i zawołam dziewczynki. O, a tu co to? Michał, nie śpisz? Jak widać nie, dziewczyny mnie badają. No, chodźcie na kolację. Jak widzicie, Ania woli jeść łyżką. No, Aniu, weź ładnie łyżkę. Kilka minut później. No, wszyscy zjedli? Tak. I co, smak wam? Mhm. Teraz Ania i Lenka mogą obejrzeć sobie pół godziny bajki. No, jaką chcecie dzisiaj bajkę? Pleymobil Księżniczki. Okej. W tym czasie, jak dziewczynki oglądają, ja sprzątam ze, ze stołu. No. Okej, teraz tylko wstawię zmywarkę. Dziewczynki, dosyć już tych bajek. Ojejku, ale ja chciałam się jeszcze pobawić. Znaczy pooglądać. No dobrze, pooglądajcie sobie jeszcze później. Teraz chodźcie się kąpać. No dobrze, to chodźcie. Nie wygłupiajcie się w wannie. Zaraz umyję wam włosy. Tylko wezmę szampon. Gdzie ja tu schowałam szampon? O, to ten. Która pierwsza? Na pewno Lenka. No dobra. A nie będziesz szczypać mnie w oczy? Nie, to łagodny szampon.
No dobra. No i już po wszystkim. Teraz Ania. Okej. Zamknij oczy. Nie będziesz szczypać, ale dla pewności zamknij. No. No i tutaj też już umyte. Wezmę teraz ręczniki. Lenko, ty wyjdziesz pierwsza z wody. Ojejku, ale zimno. Szybko, otul się, otul się ręcznikiem. No, Aniu, to nie jest koc. Musicie się dobrze wytrzeć. Już jesteście dobrze osuszone? Tak. Okej. Możecie iść na górę, a ja posprzątam łazienkę. Ich mokre ręczniki powieszę tutaj. Dziewczynki, trzeba zaraz kłaść spać. Ale najpierw przebiorę się sama w piżamę. Okej, już się przebrałam. Dziewczynki, czas do łóżek. Szybko, ścielcie sobie łóżka i przebierajcie się w piżamę. Przyjdę do was za dwadzieścia minut. Obie już w łóżkach. Tak. Chwilę później. Zobacz, Aniu, miś ci spadł. Proszę. Jaką chcecie bajkę? O szpitalu. No tak, dziewczynki cały czas chcą czytać książki wyłącznie o szpitalu. Niech wam będzie. Dawno, dawno temu. Koniec. Świetnie, obie już śpią. Odłożę książkę na biurko Lenki i idę na dół. Gdy dziewczynki zasną, możemy z Michałem obejrzeć jakiś film. Co dziś leci w telewizji? Pogromcy duchów dwa. Okej. Okay. Chyba pójdę się już kłaść. Tak, ja też. Zanim pójdziemy spać, sprawdzam, czy dziewczynki dobrze są przykryte kołdrami i czy na pewno śpią. Tak, obie śpią i są dobrze przykryte kołdrami. Dobranoc. Kochani, dzisiaj w odcinku nagraliśmy dla Was wieczorną rutynę u rodziny Hauserów. Jeżeli chcecie więcej takich odcinków, zasubskrybujcie i dajcie łapki w górę. Dziękujemy!